Kochana, jak sport Ci pomógł w takim postrzeganiu świata?
Przede wszystkim sport zmienił mój charakter, stałam się wojowniczką. Zdecydowanie łatwiej mi jest pokonywać trudności, które mnie dotykają nie tylko w życiu sportowym, ale w życiu e, też prywatnym, codziennym. Więc nauczył mnie takiej walki, e, niepoddawania się i wiary w to, że z takich trudnych sytuacji można wyjść zwycięsko.
No ale takie właśnie trzy zasady. Jak podejmujesz się sportu, jakbyś to właśnie komuś powiedziała, że słuchaj, sport to...
Super zabawa. <laughs> Fajny sposób na spędzenie wolnego czasu. Nie mówimy tutaj o sporcie zamowo-, y, zawodowym też, ale o takim amatorskim. No i próba takiej pracy nad, nad sobą, nad y, swoim charakterem i myślę, że sport jest jedną z niewielu dziedzin życia, która potrafi też pokonać słabości.
No właśnie, dobra. Ale takie niepoddawanie się, niepoddawanie się i dążenie do sukcesu, czy może też właśnie taka nauka takiego, że stop, już wystarczy i jakaś taka walka z granicami?
To nie, no zawsze e, trzeba w sporcie już takim zawodowym, to, to te granice trzeba e, je zdobywać, e, cele sobie wysoko stawiać, żeby już być na tym szczycie. Jak się jest na samym szczycie, to jest coraz trudniej, ale to jest właśnie ta fajna motywacja, walka. E, Ja zawsze też często mówię, że mm, jak jestem na szczycie, to jest zawsze jeszcze coś, nad, nad czym można popracować, że nie ma takiej stagnacji, że cały czas człowiek się rozwija, nie ma takiej monotonii. Natomiast też sport pokazuje, że mówię, ja zawsze do tego tak podchodzę, że to walka, żeby się nie poddawać, bo wielu, wielu ludzi w życiu ma jednak więcej takich sytuacji, gdzie, gdzie potrzebuje wsparcia, potrzebuje walki i, i naprawdę można poprzez sport ten charakter e, ukształtować.
No i nigdy nie jest za późno, bo w sporcie zaczynamy, <laughs> okej, załóżmy w dzieciństwie, ale nigdy nie jest za późno, można w każdej chwili.
Jak najbardziej. Ja też jestem przykładem sportowca, który, który zaczął bardzo późno trenować lekką atletyk-, lekką atletykę, ponieważ dopiero w wieku szesnastu lat, więc dużo moich kolegów, koleżanek zaczynało wcześniej. Więc tak naprawdę wszystko siedzi w głowie i, i tutaj, <laughs> tutaj się dzieją najważniejsze rzeczy. Ja co prawda amatorsko, ale dopiero w wieku trzydziestu ośmiu lat zaczęłam grać w tenisa, <laughs> więc to jest dobre stwierdzenie, że nigdy nie jest za późno.
No właśnie, ale widzisz, w tenisa nowy sport i tutaj zdecydowanie pomógł Ci też chyba Twój, no bo widzisz, zaczęłaś trenować i tutaj, że nie ma niepoddawanie się, systematyczność.
No tak, i determinacja to, to jest też cecha ważna dla, dla sportowca.
O.
Mimo tego, że technicznie nie gram dobrze jeszcze w tenisa, ale jest ta chęć właśnie walki, żeby się tego nauczyć, nowe bodźce, żeby nie było stagnacji, trzeba się cały czas rozwijać.
No i super. Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo proszę.
Super. Dziękuję Pani bardzo.
Bardzo proszę. <laughs>
<laughs> Super.